Oddanie się Bogu jako decyzja skierowania życia do właściwego celu jest właściwie aktem miłości. Jest może tym pierwszym aktem miłości, ale nie może być ostatnim. Jest jakimś zapoczątkowaniem. Jest wejściem na drogę dziecięctwa. Ale na drodze trzeba się posuwać do celu. Trzeba stawiać dalsze kroki, czyli nowe akty oddania, akty miłości. Skarb miłości jest w Bogu tak wielki, że od razu niejako nie możemy go podjąć w całości. Całego tego depozytu naszego dziedzictwa. Musimy to czynić ciągle, coraz częściej. Jest on tak wielki, że wystarczy go nie tylko dla nas, ale dla wielu, wielu braci i sióstr, którzy jeszcze nie zdecydowali się zostać spadkobiercami. Dlatego Pan Bóg chce swój skarb rozdawać przez nas, posługując się nami, ale nie jako martwymi narzędziami, ale jako żywymi, rozumnymi, mającymi wolną wolę, działającymi z wyboru. Od nas zależy, czy i w jakim stopniu będziemy świadomie chcieli być sługami łaski Bożej i miłości.